Cześć, siemanko! Pamiętacie, jak poprawiałem termikę w I B M-ie T sześćdziesiąt P? Dziś omówimy sobie tego małego potworka i zobaczymy sobie, co tak naprawdę możemy wyciągnąć z tego małego skurczybyka. Jak dobrze pamiętacie, bądź też nie, jeżeli nie, to zapraszam do poprzedniego filmu związanego z tym laptopem. Miał bardzo duże problemy z temperaturami. Ogólnie te kadłuby są bardzo ciepłe, natomiast ten jest ciepły w szczególności, dlatego że ma takie swego rodzaju combo, a mianowicie najwyższy możliwy procesor, jaki tutaj można było wsadzić, czyli T siedem tysięcy sześćset plus najmocniejszą kartę grafiki, jaką tutaj można było spotkać, a mianowicie FireGL pięć tysięcy dwieście od A T I. Połączenie tych dwóch indywiduów daje nam naprawdę mocne, wysokie temperatury. W przypadku, kiedy zostawimy sobie tutaj stokowe chłodzenie na stokowych thermalpadach, mamy spokojnie podczas obciążenia sto w okolicach stu na C P U i również dokładnie tyle na G P U, co myślę, że bardzo skróciłoby żywot tego laptopa, a biorąc pod uwagę, że ma już szesnaście lat, no nie warto było tego w ten sposób zostawiać, dlatego też wziąłem i poprawiłem tą termikę. Dzięki temu dziś po zabiegach sprzętowych oraz programowych podczas maksymalnego obciążenia na tym oto sprzęcie mam w granicach sześćdziesięciu stopni na C P U i maksymalnie osiemdziesiąt stopni na G P U. Jest to bardzo duży sukces, jeżeli o mnie chodzi. Wydaje mi się, że lepiej się już tego zrobić nie dało. Ale wracając do tego sprzętu. Sprzęt, jak widać, jest w stanie naprawdę pięknym. Troszkę tutaj można powiedzieć, że zdradziłem Della, no bo jednak kolekcjonuję laptopy Della. Delikatnie ostatnimi czasy poszedłem również w stronę ThinkPada. Mamy tutaj T sześćdziesiąt P, mój następny projekt również będzie się wiązał z ThinkPadami, ale o tym później.
Tutaj mamy również piętnastocalową matrycę I P S. Jest to najlepszy panel, jaki można było wsadzić do tego laptopa i z jakim on występował. Ma rozdzielczość U X G A, czyli tysiąc sześćset na tysiąc dwieście. Piękne kolory, wystarczającą jasność, naprawdę jest świetna. Pod każdym kątem tutaj obraz mamy zasadniczo taki sam, więc jakby odbiór wizualny będzie naprawdę mega. Jak na poprzednim filmie widzieliście, chciałem tutaj zastosować pięćset gigowy dysk S S D i owszem, na początku taki tutaj też wrzuciłem. Niemniej jednak w przypadku Windowsa X P interfejsu SATA jeden nie robił tutaj aż takiej roboty, jak myślałem, że robił będzie. Co za tym idzie, wrzuciłem tutaj zwykły dysk talerzowy o pojemności jednego terabajta. Jak wiecie, bądź też nie wiecie, dyski talerzowe im większe, tym szybsze. Co za tym idzie, tutaj chyba już mamy maksimum możliwości, jeżeli chodzi o talerz w tego typu laptopie. Jest, uważam, bardzo dobrze, jest niewiele gorzej jak w przypadku dysku S S D, który tutaj ewidentnie by się marnował i chyba już tak sobie zostanie. Poza tym, jeżeli chodzi o Windowsa X P i jeżeli chodzi o dysk jednoterabajtowy, no robi nam tutaj niesamowicie dużą robotę, jeżeli chodzi o pojemność. Gry z tamtego okresu również, y, aż tyle nie zajmowały, więc, y, możemy sobie tutaj wrzucić naprawdę mega potężną bibliotekę tych gier. Y, Co się tyczy, y, ogólnie, y, samego laptopa dalej, no to na pewno tak. Na pewno jeżeli bierzemy pod uwagę retro gaminga, w tym przypadku, y, takie coś pod uwagę jak najbardziej bierzemy i przede wszystkim, no to możemy się liczyć z tym, że laptop wyszedł w roku dwa tysiące szóstym i śmiało, spokojnie możemy założyć, że mając taką konfigurację, wszystkie tytuły do roku dwa tysiące szóstego będą nam działać. Jedne nam będą działać troszkę lepiej, jedne nam będą działać troszkę gorzej, niemniej uruchomią się wszystkie i nie będzie tutaj żadnego problemu. Na dalszym etapie przetestujemy sobie kilka gier. Myślę, że nie będziemy testować tutaj stricte gier niższych z epoki DOS i z epoki Windows dziewięćdziesiąt osiem, ze względu na to, że na pewno tutaj wszystkie pójdą i niestety część będzie trzeba emulować poprzez DOSBoxa, z tego względu, że tutaj Windowsa dziewięćdziesiąt osiem z natywnymi driverami zainstalować się już niestety nie da. Mamy problem. Nie jesteśmy w stanie z tego w żaden mądry sposób wybrnąć, więc, y, uważam, że takim środkiem do celu jest Windows X P plus DOSBox, y, i możemy sobie tutaj uciągać. Y, część z Was na pewno stwierdzi, że no kurde, to jest Core dwa Duo, przecież to nie retro. Słuchajcie, ten laptop ma szesnaście lat. Y, jeżeli o mnie chodzi, y, ogólnie retro to proporcje cztery do trzech. I dla mnie osobiście, subiektywnie, retro zaczyna się od proporcji cztery do trzech i na proporcji cztery do trzech się kończy, jeżeli chodzi o laptopy.
Dlatego z racji tego, że jest to przedostatni model laptopa z proporcją cztery do trzy i też y, ostatni, który występował tylko i wyłącznie z proporcją cztery do trzy, y, jest to dla mnie laptop retro. Laptop ma, tak jak wspomniałem, szesnaście lat, jak najbardziej może się do tego typu zaliczać. Y, co do samego Core dwa Duo, owszem, jest tutaj Core dwa Duo, natomiast w BIOSie ograniczyłem go do jednego rdzenia. Rdzeń jest taktowany dwa przecinek trzydzieści trzy gigaherca. Nie potrzeba tutaj dwóch rdzeni. Jak dobrze wiecie, bądź też nie wiecie, Windows X P wielowątkowości nie jest w stanie w dobry sposób utylizować, nie jest w stanie wykorzystać poprawnie wielu rdzeni. Gry z epoki do dwa tysiące szóstego roku również. Co za tym idzie, ten drugi rdzeń niepotrzebnie jeszcze dodatkowo grzałby nam tutaj C P U oraz G P U, dlatego że są na jednym ciepłowodzie. Jest to zbędne, niepotrzebne i absolutnie nie byłoby tutaj w tym przypadku, w tej konfiguracji i z tymi założeniami wykorzystane. Więc tak, może przejdziemy sobie do gier, a następnie podsumujemy sobie całość. I na pierwszy strzał Half-Life dwa, grafika na medium, rozdzielczość tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem i generalnie jak najbardziej rozgrywka płynna, można sobie tutaj poszaleć i powspominać ten naprawdę świetny klasyk. Osobiście przeszedłem go kilkukrotnie, w tej chwili jakby nie pokazuję jakiejś wielkiej klasy ze względu na to, że gram na stick poincie i wbudowanej klawiaturze bez podłączonych zewnętrznych peryferii. Jak najbardziej tutaj jest wszystko płynne. Co do samej rozdzielczości i ustawień graficznych wygląda to na ten moment mniej więcej tak. Oczywiście można by tutaj coś więcej może zmaksować. Pewnie klatki również by się trzymały jak najbardziej ok. Natomiast nie uważam, żeby to było tej grze w tej chwili potrzebne i jest wszystko jak najbardziej ok. Następnym tytułem będzie słynny G T A trzy. Tutaj pozwoliłem sobie na wymaksowanie praktycznie wszystkiego, łącznie z natywną rozdzielczością tysiąc sześćset na tysiąc dwieście. Wydaje mi się, że powinno jak najbardziej hulać. Czy? Już sobie zobaczymy. Obstawiam, że tak. Aczkolwiek nie muszę mieć racji. Zaraz zobaczymy, jak będzie nam to śmigać. Ale już widzę, że chyba jak najbardziej ok. W poprzednich testach G T A trójki, gdzie testowaliśmy ją na GeForce dwójce, gdzie trzeba było wszystko dać na minimum i generalnie było tak, powiedzmy, że płynnie, aczkolwiek mogło być lepiej. Natomiast tutaj przy natywnej rozdzielczości i wszystkim praktycznie wymaksowanym do bólu możemy sobie pozwolić na całkowicie płynną rozgrywkę bez żadnego shatteringu, bez żadnego problemu.
Piękny powrót do przeszłości. Osobiście, jeżeli nikt nigdy nie grał w G T A trzy, polecam, choć na grupach retro nie wierzę, że nikt z tym tytułem nigdy nie miał nic wspólnego. Jeżeli ktoś grał, to również zapewne z wielką chęcią do niego wróci. A skoro G T A trzy, to musi być również G T A Vice City. Tutaj również wszystko wymaksowane, natywna rozdzielczość tysiąc sześćset na tysiąc dwieście i wydaje mi się, że gra jak najbardziej grywalna, co zresztą widać na załączonym obrazku. Gra jest dodatkowo zmodowana o współczesne fury. Tutaj dla tego przykładu możemy sobie wsiąść do bety piątki bodajże. Jeżeli się pomyliłem i obraziłem jakiegoś z beciarzy, to jak najbardziej przepraszam, nie znam się. To nie jest jakby rzecz, która mi głęboko leży na sercu. Jest jak najbardziej okej. Kurde, powiem szczerze, że chyba nawet bardziej dynamicznie niż trójka. Choć od zawsze wydawało mi się, że Vice City jest lepiej zoptymalizowane. Doom trzy Resurrection of Evil, ustawienia high. Jeżeli chodzi o rozdzielczość, to tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem i sprawdźmy, jak to hula. Myślę, że jak najbardziej powinno działać, aczkolwiek no różnie bywa, niespodzianki się zdarzają, więc cóż. Yy, naturalną rzeczą po sprawdzeniu Vice City byłoby sprawdzenie San Andreas, yy, ale niestety płyta gdzieś mi się zapodziała, a nie mam wykupionej tej gry na żadnych platformach streamingowych, ani też yy, żadnych Steamach, Epicach czy innych wynalazkach, również Gogach, więc no niestety nie będziemy tutaj kombinować. Myślę, że San Andreas możecie spokojnie założyć, że pójdzie praktycznie na prawie maksymalnych detalach, więc jeżeli dla kogoś to jest jakby kluczowa sprawa, to myślę, że nie ma się czym przejmować. A tymczasem wracamy do Doom trzy Resurrection of Evil. Jak to tutaj wygląda? Wiecie co? No, jak widać, wygląda jak najbardziej płynnie, przynajmniej w demku. No kurde, no nie. Myślę, że Myślę, że tutaj nie ma się czym przejmować. Jest jak najbardziej ok. Kurde, powiem wam, że grając na stick poincie i wbudowanej klawiaturze, no gdyby tak można powiedzieć mocniej się nad tym skupić, to da się grać.
Nie jest to niemożliwe. I chyba nawet wygodniej niż na touchpadzie. Wy tutaj widzicie troszkę słabiej kontrast, natomiast matryca, wbrew temu co widać na nagraniu, jest super kontrastowa. I kolory i wszystko jest najbardziej na bardzo wysokim poziomie. Yy, ok, można śmiało założyć, że Doom trzy mamy tutaj w bardzo dobrych detalach, działający. Jednak na stick poincie to jest zbyt dynamicznie, żeby sobie ogarniać. I chyba przynoszę tutaj wstyd sam sobie. Dobra, testujemy dalej. A skoro Doom trzy, to dlaczego nie Quake cztery? Gra generalnie zbudowana, z tego co się orientuję, na tym samym silniku, yy, gdzie już delikatnie są poprawione tekstury, wszystko jest troszkę bardziej wymaksowane. Spójrzmy, jak sobie radzi. I można śmiało założyć, że radzi sobie bardzo dobrze. Nie ma tutaj problemu, przy nawet dynamicznej akcji, jak widać, nic tutaj nam nie ścina, wszystko chodzi super płynnie i można sobie pozwolić na komfortową rozgrywkę, więc naprawdę tutaj FireGL od A T I pokazuje swoje pazurki. Gdyby ktoś się orientował, gdyby ktoś się nie orientował, czym jest rzeczona FireGL, no to już spieszę z tłumaczeniem. FireGL pięć tysięcy dwieście to tak naprawdę profesjonalny odpowiednik Radeona X tysiąc sześćset od A T I. Więc jest całkiem, całkiem dobrze. A idąc tropem F P S-ów z tamtego okresu, nie wypadałoby nie wspomnieć o takim klasyku jak Far Cry jeden. Jest to naprawdę bardzo, bardzo fajna gra. Osobiście też przeszedłem ją kilkukrotnie. Tutaj myślę, że jesteśmy sobie w stanie spróbować puścić ustawienia tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem przy specyfikacji Very High. Myślę, że to nam się tutaj jakoś chyba uda. Jak widać, mamy tutaj w miarę możliwości temat wymaksowany. No i co? Spróbujemy odpalić. A niech będzie medium. Zobaczmy tylko, czy to nam działa. Jak widzicie, całkiem fajnie to tutaj chodzi, ale to jeszcze nie jest jego największa zaleta. Największą jego zaletą jest to, że nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ja tutaj absolutnie nie edytuję w żaden sposób audio i ten laptop zachowuje cudną kulturę pracy.
On jest naprawdę, jak na to, co w tej chwili na nim robimy, on jest cichutki, gdy ten wentylator lekko szumi, a jeżeli chodzi o temperatury na ten moment po ogarnięciu, jest naprawdę super. Na tą chwilę, po przetestowaniu tylu gier, maksymalnie ile widziałem na G P U to jakieś siedemdziesiąt stopni, a na C P U niecałe sześćdziesiąt. I w tym momencie wentylator nawet nie wykręca najwyższych obrotów. Gdybyśmy go manualnie podciągnęli na maksa, jesteśmy w stanie zejść z temperaturami jeszcze niżej, co jest no, rzeczą niebywałą, biorąc pod uwagę, jak to wyglądało tutaj na początku. No i wracamy do Far Cry'a. Słuchajcie, jak widać, jest elegancko. Jest elegancko, działa jak najbardziej, płynnie. Kurde, nawet <laughs> powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że będzie tak zapierniczał. No ale okej. Dobra.
I've gotta find a way out of here.
No, musisz znaleźć wyjście, musisz, musisz. Kurde, ta gra jest naprawdę też kawałem wspomnienia, z, z, może nie tyle z dzieciństwa, co z młodszych lat, tak? Ja już wtedy, jak wyszedł Far Cry, nie byłem dzieckiem i zasadniczo już wtedy pracowałem, aczkolwiek nie przeszkadzało mi to w rozrywce. Dobra. Można chyba założyć, że ładnie bangla, aczkolwiek może znajdźmy jeszcze jakiegoś przeciwnika, niech się cokolwiek zadzieje. Czy czasem nie występuje tutaj efekt spadku płynności? Dobra, to sobie przyspieszymy. Tutaj sobie pójdziemy. Myślę, że gdzieś tutaj, z tego co pamiętam, ktoś stał za jakąś ścianą w jakimś pomieszczeniu. Kurde, to było lata, lata, lata temu. Aczkolwiek wydaje mi się, że już. Aha, dobra, okej. Wydaje mi się, że to było gdzieś tutaj, kurde, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że zdobyłem tutaj broń.
My reports say you're in a red shirt. I suggest you grab some body armor and cover.
Więc znajdziemy sobie kogoś, sprawdzimy, czy nam tutaj płynność w jakikolwiek sposób spada.
You'll be easily spotted.
Słuchajcie, możecie, może Wam się wydawać, że tutaj delikatnie przycina przy yy, obracaniu się, natomiast nie jest to prawda. Jest to bardziej spowodowane moim nierównomiernym naciskaniem na stick point. Nie mam jeszcze wyczucia osobiście, raczej często z takich rzeczy nie korzystam i dlatego tak się może wydawać.
I'm picking you up much more strongly now. I suggest you search the left for weapons.
Sama rozgrywka jest jak najbardziej super płynna.
Nawet wychodząc na zewnątrz, wydaje się to jak najbardziej ok. Kurde, na czym się tu strzelało? No nie, no nie na kontrolu. No, no i, no i, no i, no i, no i tyle. Dobra. Aha, no przecież kurde. Na lewym przycisku myszy, no tak. Dobra, co my tu mamy? Ale jak widać jest super płynnie i nie ma się specjalnie czym przejmować. Można śmiało Far Cry'a jedynkę sobie pomykać. Far Cry jeden troszkę rozgrzał nam G P U, a mianowicie do siedemdziesięciu trzech stopni. Natomiast nic tak tutaj nie daje mu piekła jak Gothic trójka. Gothic trójka dla mnie osobiście jest bardzo sentymentalnym tytułem. Przechodziłem go kilkukrotnie, nie wiem czy nawet nie dziesięciokrotnie, gdzie poświęciłem mu naprawdę setki godzin, gdzie zwiedziłem chyba wszystkie możliwe lokacje. Generalnie gra jest najgorzej zoptymalizowaną grą, w jaką kiedykolwiek grałem. Jest naprawdę strasznie zepsuta przez programistów. Niemniej jest na tyle miodna i grywalna, że tak jak wcześniej wspomniałem, poświęciłem jej setki godzin i tak po prawdzie instalując te wszystkie gry na tym I B M-ie, ja ich wcześniej nie testowałem, żeby sprawdzić, w jaki sposób to będzie chodzić, ani, ani jak będzie nam to tutaj banglać. Natomiast jedyną rzeczą, jaką właśnie przetestowałem, był ten Gothic trzy. Zdążyłem już wyzwolić pierwszą wioskę, pozbierać trochę goodsów dookoła na polach, troszkę pozabijać ścierwozjady. Generalnie naprawdę, kurde, naprawdę jest to dla mnie osobiście tak sentymentalny tytuł i taki powrót do przeszłości, że hej. Słuchajcie, tak, momentami występuje tutaj mikroshattering, jest on spowodowany Gothiciem trójką, nie specyfikacją sprzętu, jest on spowodowany, jak jeszcze raz wspomnę, stricte Gothiciem trójką. Gothic trójka ma shattering na wszystkim. Tutaj problemem potrafi być wszystko, nawet po spaczowaniu jest jak jest. Niemniej gra naprawdę świetna, jeżeli nikt nigdy nie grał, jeżeli nikt tutaj sobie po Myrtanie nie pochodził, jak najbardziej polecam, jest to super, super rzecz. Jeżeli chodzi o same ustawienia Gothica, to na tym sprzęcie możemy sobie pozwolić na szczegółowość grafiki własną. Na własnej szczegółowości grafiki mamy praktycznie ustawienia no, nisko-średnie i nie ma co tutaj szaleć, jest jak jest, nie będziemy zaginać czasoprzestrzeni. Gra jest naprawdę mega wymagająca. Jeżeli chodzi o rozdzielczość, mamy tutaj rozdzielczość tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem bodajże, ale sprawdzimy, tak, tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem i Zjeżdżanie rozdzielczością w dół nie daje już absolutnie nic. Zjeżdżanie rozdzielczością w górę odbiera nam kilka klatek. Ktoś z Was mógłby zadać pytanie sobie mi, dlaczego nie pokazuje Frapsa i dlaczego nie widzimy na ekranie, ile klatek wyświetla dana gra. Dlatego, że słuchajcie, ten sprzęt jest na tyle już leciwy, że gdy załączę Frapsa, te klatki spadają i nie byłoby to na tyle miarodajne, co bez niego. Naprawdę musicie mi wierzyć na słowo, musicie, możecie, to już zależy zasadniczo od Was, że to, co pokazuję, działa naprawdę super płynnie, oczywiście poza shatteringiem w Gothicu Trójce, co nie powinno dziwić ludzi, którzy grają w Gothica Trójkę, dlatego że shattering w Gothicu Trójce występuje zasadniczo na każdym sprzęcie. Ja prywatnie posiadam Ryzena trzy siedemset X, trzydzieści dwa gigabajty RAMu i R X pięć siedemset X T i powiem Wam szczerze, że jeżeli sobie wrzucę Gothica Trójkę na tą konfigurację, to również występuje w nim shattering. Jest zainstalowany na S S D-ku P C I Express cztery zero i również występuje shattering. Po prostu ta gra tak ma, niezależnie od ustawień. Wierzcie na słowo. I słowem podsumowania, nie przeciągając tego zbytnio za długo, bo odcinek i tak wyjdzie trochę długi. Laptop, jak widać, radzi sobie w grach świetnie. Tak jak wcześniej wspomniałem, wszystkie tytuły poniżej tych, które pokazałem, również będą śmigać. Czy to natywnie, czy to poprzez DOSBox, więc tutaj nie musicie mieć obaw. Jeżeli chodzi o systemy operacyjne, bo o tym jeszcze nie wspomniałem, to na tym konkretnym laptopie, na tej konkretnej sztuce spróbowałem kilku różnych systemów operacyjnych i tak mogę z całą świadomością tego, co mówię, Wam powiedzieć, że dziewięćdziesiątki ósemki nie jesteście w stanie tutaj zainstalować, instalując wszystkie natywne drivery. Jeżeli chodzi o Windows dwa tysiące, zainstalujecie go sobie bez problemu, natomiast nie widzę żadnej taktycznej przewagi pomiędzy dwutysiączką a X P K-iem, a na X P K-u jednak więcej różnych programów i aplikacji mi działa. Co za tym idzie, dlatego X P K. Co się tyczy wyższych systemów operacyjnych, to zarówno Vista, jak i siódemka, jak i ósemka, jak i dziesiątka, jak i jedenastka bez problemu tutaj latają. Niemniej jednak ze względu na ograniczenia chipsetu, a mianowicie maksymalnie trzy gigabajty pamięci RAM, nie ma sensu się w te systemy tutaj pchać. Jeżeli byście myśleli, żeby dodatkowo jeszcze kupując taki kadłub używać sobie jakiegoś internetu, polecam jakąś lekką odmianę Linuxa. Myślę, że zrobi tutaj zdecydowanie większą robotę, a nie mając załączonej telemetrii i dziesiątków różnych rzeczy, które sobie rzeźbią w tle, będzie dużo mniej obciążać sprzęt, co za tym idzie, będziecie dużo bardziej komfortowo mogli sobie z tego korzystać.
Co się tyczy samego I B M T sześćdziesiąt P bądź też I B M T sześćdziesiąt, bo jakby to, że ja tutaj mam I P S-a piętnastocalowego z FireGL-em pięć dwieście wcale nie oznacza, że możecie sobie wejść na aukcję i kupić taki konfig. Występuje on naprawdę bardzo rzadko w tej chwili już na aukcjach i jeżeli już jest, to jest w trochę chorych pieniądzach. Ja osobiście miałem chyba więcej szczęścia jak rozumu, że udało mi się dorwać ten kadłub, zwłaszcza że sprzedający sprzedawał go jako czternastocalowy. Generalnie nie do końca wiedział, co ma i ile sobie za to może wołać. Dzięki temu udało mi się wyrwać. Być może kiedyś ktoś z Was też upoluje sobie coś w ten sposób. Niemniej no nie jest to jakieś super popularne, co za tym idzie, musicie się zdać na to, co jest. Więc jeżeli byście brali pod uwagę zakup T sześćdziesiąt bądź T sześćdziesiąt w wersji P, występują w kilku odmianach graficznych, mają zintegrowanego Intela G M A dziewięćset pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o retrogranie, nie polecam. Może inaczej. Jeżeli chodzi o retrogranie, to wydajność G M A dziewięćset pięćdziesiąt jest na poziomie Radeona siedem i pół tysiąca. Więc do retro gier można kupić bardziej retro sprzęt, który tak naprawdę zrobi nam tą samą robotę, a w naszym odczuciu będzie bardziej retro. Co się tyczy innych wariantów, no to występuje jeszcze Radeon X tysiąc trzysta, Radeon X tysiąc czterysta. I teraz X tysiąc trzysta będzie około dwadzieścia pięć procent wolniejszy od FireGL pięć tysięcy dwieście. Natomiast X tysiąc czterysta około dwadzieścia procent. I to musicie sobie wziąć pod uwagę, jeżeli będziecie rozważać zakup i, i będziecie jednocześnie porównywać to, na czym ja grałem versus to, na czym wy byście mogli sobie zagrać. I już wam powiem, że te dwadzieścia procent tak naprawdę wam tutaj zrobią tyle, że zagracie dokładnie na tym wszystkim, co ja tutaj pokazałem, z tą delikatną różnicą, że będziecie musieli troszeczkę zjechać z detalami. Niemniej wszystko ciągle płynnie będzie wam działać, a temperatury będą zapewne niższe. Więc, y, osobiście myślę, że to też nie jest zły wariant. Dodatkowo ten laptop możecie poddać undervoltingowi. Jeżeli chodzi o procesory, które można do niego zamontować, jak najbardziej wszystkie bardzo ładnie podchodzą pod undervolting i są bardzo pod niego podatne. Co się tyczy samej karty grafiki, V-BIOS I B M jest tak skompilowany, że ani jej nie podkręcicie, ani nie obniżycie taktowań, ani nie zrobicie jej undervolta, więc jest nietykalna. Nie ma co tutaj iść tą drogą. Generalnie, jak widzicie, jest dobrze.
Jeżeli chodzi o laptop taki, można powiedzieć, do retro gier do roku dwa tysiące szóstego, jak najbardziej gorąco polecam. Jest to świetna rzecz. Co się tyczy, mówię, innych zastosowań, no to już jest kwestia osobistych predyspozycji. Ja, szczerze powiedziawszy, bardzo lubię proporcje cztery do trzy i tak jak mówię, dla mnie retro to właśnie kończy się i zaczyna w laptopach na proporcjach cztery do trzy, jeżeli chodzi o ekran. Natomiast już na przykład podczas konsumpcji treści internetowych niekoniecznie. Niemniej jest też kilka innych ciekawych zastosowań, na które można sobie tutaj zużyć tego typu laptop. Co do nich, co do możliwości, myślę, że rzucimy sobie okiem na to na etapie robienia drugiego projektu, który również będzie ThinkPadem, ale na to musicie jeszcze trochę poczekać. Niedługo wjedzie na salony. Z mojej strony na ten moment to tyle. Jeżeli byście mieli jakiekolwiek pytania, walcie w komentarzach, na pewno na wszystkie odpowiem. Na ten moment dzięki, cześć.